Witam Was w ten chłodny poranek już w górach prefektury Miyazaki, a dzisiaj planuję wjechać na sam szczyt wulkanu Aso.
I tym samym rozpoczynam mój 12. dzień wyprawy rowerowej dookoła wyspy Kyushu.
Znalazłam sobie takie piękne miejsce na zrobienie szybkiej przerwy na drugie śniadanko. Dzisiaj wlatuje znowu anban, czyli bułka z pastą anko.
Szybka przerwa na odpoczynek, bo jeszcze do samego wulkanu zostało mi z 12 km.
A obczajcie, gdzie dotarłam moim rowerem. Więc tutaj jest dolina, tam są góry prefektury Kumamoto. To jest to, albo to jest to, to już jest góra Aso. Dobra, nie ma co się jarać widokiem góry, trzeba wjechać tam na szczyt.
Totalnie jaram się widokiem góry już na horyzoncie, a do tego te przepiękne wioski.
Ostatnia przerwa przed wielkim podjazdem. Znalazłam sobie jakiś ramen z masełkowo-czosnkowy. Będę testować.
Słuchajcie, i zaczynamy to.
Jeszcze nie jest najgorzej, ale już przyszła pora na zdjęcie warstw, bo zaraz czuję, że zacznie się robić mega stromo i po prostu będzie mega ciężko.
I ja nie wiem, co jest ze mną nie tak, bo moje mięśnie płakały na tym podjeździe, ale wewnętrznie cieszyłam się jak dziecko każdym tym widokiem. A przypominam, że szczyt góry Aso to jest jakieś 1500 metrów nad poziomem morza.
Słuchajcie, widać już wulkan w ogóle po drugiej stronie. Nagle jest takie wypłaszczenie i w ogóle czuć w powietrzu już taki mocny dość zapach siarki, więc myślę, że będzie mega intensywnie już przy samym kraterze.
A tutaj możecie zobaczyć już z daleka dymiący krater.
Ostatni kilometr! Słuchajcie, ja sama nie wiem, jak ja to zrobiłam. Ale dojechałam. Jestem nad kraterem, znaczy zaraz idę tam nad krater, ale wjechałam na ten wulkan.
Wjechanie na ten wulkan to chyba moje największe rowerowe osiągnięcie. A czy wy widzicie całą tą parę wydobywającą się z krateru wulkanu? To właśnie dzięki takim widokom mega się cieszę, że zdecydowałam się w tym roku na rowerową wyprawę po Japonii.
Gotowa do dalszej jazdy. Opuszczam już krater i idę szukać jakiegoś onsenu, żeby się ogrzać, bo jest tak po prostu mega zimno dzisiaj, że jakaś masakra. Jak się wjeżdżało pod górkę, to tego nie było czuć, ale teraz czuję, że jak będę jeszcze zjeżdżać, a mam z 15 km do mojego dzisiejszego noclegu, to po prostu zamarznę.